Cedynia. Miasteczko położone nad Odrą, kilkadziesiąt kilometrów na południe od Szczecina. W wieku X gród słowiański, umocniony przez pierwszych Piastów, zabezpieczający zachodnią granicę państwa polskiego przed najazdami. W czerwcu 972 roku Czcibor, brat Mieszka I, odniósł tutaj zwycięstwo nad wojskami brandenburskiego margrabiego Hodona. Dzisiaj w Cedyni, po historii bardzo burzliwej i odległej, pozostały tylko nieliczne ślady troskliwie wydobyte i zabezpieczone rękami archeologów. 10 wieków po historycznej bitwie na wzgórzu nazwanym imieniem Czcibora wzniesiono pomnik. W miastach i wsiach polskich położonych w Dolinie Odry polskie pomniki wznosiliśmy przeważnie na wielkich cmentarzach II wojny. Zgodnie z tradycją pomniki czciły pamięć poległych bohaterów. U schyłku lat 70. zrodziła się wszakże idea, aby upamiętnić i uszanować w tej symbolicznej formie nie tylko tych, którzy za powrót Polski nad Odrę zapłacili cenę najwyższą, ale i tych, którzy złączyli tę ziemię z ojczyzną powszednim trudem codziennej pracy. Ten pomnik, pomnik czynu Polaków, stanąć miał w Szczecinie. Wykonania pomnika podjął się wybitny artysta rzeźbiarz profesor Gustaw Zemła.
Musiałem szukać takiego symbolu, takiego znaku, z którym każdy Polak by się chciał i mógł utożsamić. I pomyślałem sobie, że najdroższy znak i symbol dla każdego Polaka to jest orzeł polski. I tak powstała po wielu próbach, po wielu koncepcjach, bo to, co jest tutaj w tej chwili, jest właściwie już wynikiem długich poszukiwań. Były różne koncepcje, różne układy form, ale ciągle przewijała się forma orła polskiego. Trudność polegała ponadto na tym, że to nie mógł być orzeł jako ptak, ani nie mógł to być ten orzełek z czapki, który polscy żołnierze nosili. Chodziło więc o stworzenie takiej koncepcji,